Szanowni Państwo, witam na kanale 63-421 w kolejnym odcinku programu Tak nie powinno być. Na wstępie chciałem Państwa zaprosić na 21 sierpnia do Antonina, do parku przy Pałacu Myśliwskim w Antoninie. Tam odbędzie się Przygodzickie Biennale Sztuki, retrospektywa, część trzecia. Twórcy maści wszelakiej, bo i będą koncerty, i pokaz mody, i będzie oczywiście malarstwo, fotografia, grafika, rzeźba, rękodzieło. Zjadą się twórcy z całej Polski i zaprezentują swoją twórczość. Zapraszam serdecznie. Wstępu oczywiście nie ma po tej oficjalnej części, będzie część nieoficjalna, ona się będzie działa na ośrodku wypoczynkowym Lido, czyli będzie po prostu ognisko. Szanowni Państwo, dzisiaj dowiedziałem się, że w naszej gminie chcą burzyć zabytki historyczne, czy budynki historyczne, które są w pewnym sensie zabytkami. Tym razem padło na Topolę Wielką i w sobotę podobno ma zostać wyburzona stodoła, jeden z ciekawszych i myślę, że starszych budynków Topoli Wielkiej. A w to miejsce ma zostać wybudowany czy postawiony parking. Ja się z takim obrotem rzeczy oczywiście nie zgadzam, ale też sobie zdaję sprawę z tego, że to, że ja się nie zgadzam, no tak naprawdę nic nie znaczy, bo ktoś podjął decyzję, żeby po prostu ten budynek wyburzyć. Szanowni Państwo, nie przedłużam dłużej, udajemy się do Topoli Wielkiej. Zapraszam. Szanowni Państwo, jakiś czas temu dostałem od właśnie pani dyrektor w Szkole Jankowie Przygodzkim taką informację, że ten budynek będzie wyburzony. Ta taka stodoła, można powiedzieć, historyczna. Ja uważam, że tak nie powinno być. To znaczy, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby po prostu zburzyć to i w to miejsce postawić parking. Ten budynek jest naprawdę stary, on jest bardzo ciekawy architektonicznie. Ma bardzo ciekawe właśnie rozwiązanie tych wrót takich otwieranych, przesuwnych z przestrzałem na drugą stronę budynku. Ta ciekawa taka skrytka, czy ta piwniczka, która jest tutaj po prawej stronie, to oczywiście wszystko wymagałoby renowacji, odnowienia i jakichś no, też konkretnych wkładów, ale myślę, że jeżeli gmina Przygodzice jest liderem, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych, to chyba nie byłoby problemem, żeby jednak postarać się też, żeby tutaj stworzyć dla mieszkańców, a jak to też Wiesiu Witek powiedział, wymagania mieszkańców, jeżeli chodzi nawet właśnie o takie sprawy infrastrukturalne, one rosną z roku na rok, bo tutaj się wszystko rozbudowuje, coraz więcej domów dookoła powstaje, no to posiadanie takiej sali z takim ciekawym designem i po prostu wyglądem No, mogłoby być takim, powiedziałbym, nawet centrum, jeżeli chodzi o tą naszą wioskę, o Topolę Wielką. No i ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby po prostu pozbywać się tego budynku, bo tu przecież mogą się dziać naprawdę dobre rzeczy. Nie trzeba będzie uruchamiać po prostu wielkiej sali wiejskiej, bo to jest tak naprawdę moloch, a na te grupy zorganizowane, gdzie jest powiedzmy jakoś tam 10 osób, w zupełności takie kameralne, małe miejsce wystarczy i oczywiście ja też pomijam fakt jakby możliwości zagospodarowania właśnie tego terenu, tego zielonego przed, prawda? W sensie tego, gdzie teraz jestem. To wszystko mogłoby naprawdę tworzyć bardzo fajną całość z tym przedszkolem. Te budynki są bardzo jakby do siebie zbliżone. No i myślę, że warto zastanowić się, czy to aby na pewno jest najlepszy pomysł. No ja oczami wyobraźni, oczywiście wiem, że to wszystko kosztuje, ale myślę, że też to nie jest tak, że jakby gmina Przygodzice nie jest w stanie jakby no, pozyskać tych środków. Pamiętam, że ja rok temu rozmawiałem z panem wójtem na temat tego właśnie budynku i się pytam, dlaczego tak jest, że to przecież no, można coś fajnego z tego zrobić. I pan wójt, odniosłem takie wrażenie, że właśnie on nie jest przekonany do pomysłu wyburzenia tego budynku i nawet mówił, żebym jakoś pana wójta wsparł właśnie w tym, żeby tego nie burzyć. Ja tak się zastanawiałem, jak ja mogę to zrobić, no bo szczerze powiedziawszy, no właśnie nie wiedziałem, jak mogę to zrobić, ale jakby no w tym momencie, mając ten kanał, jakąś tam możliwości komunikacji z państwem, jakby no wspieram i uważam, że tak nie powinno być. Uważam, że ten budynek powinien zostać i powinien jakby dostać nowe życie, drugie życie takie, które no, będzie służyło mieszkańcom, ale też będzie takim atrakcyjnym miejscem do spędzania po prostu czasu. No to tyle. Pierwsza sprawa, albo nie pierwsza, to jest właśnie ta piwniczka. No to jest coś niesamowitego, skrytka. Tutaj, jak sądzę, właśnie pełniło to kiedyś taką funkcję spiżarni. Dach właśnie, teraz spójrzmy na ten dach w przedszkolu. Tak wygląda właśnie ten budynek przedszkola, odrestaurowany. Jest położony nowy dach, pewnie nowa więźba również. I naprawdę okna nowe wstawione i pięknie to wygląda i myślę, że właśnie to wszystko jakoś z tym koresponduje. Tutaj te drzwi przesuwne, te wrota przesuwne, niesamowite, one są taki przestrzał mają na też drugą stronę, one są takie no jakby przejściowe, w sensie, że jakby te przesuwne wrota są również po drugiej stronie budynku, czyli tu tędy jakby wjeżdżano do gospodarstwa. Tutaj ten budynek, nie wiem, on chyba był tak dobudowany, taka dobudówka, ona akurat w sumie jest niepotrzebna.
Do środka nie będę wchodził. Teraz chciałem Państwu pokazać, jak to wygląda z drugiej strony. O, tutaj też jest taka dobudóweczka, ale ona mogłaby spokojnie zostać. Dobudóweczka jest z drugiej strony, mogłaby spokojnie zostać. No i teraz mamy właśnie tutaj. Tutaj ma iść chodnik, z tego co wiem, właśnie. Znaczy jest chodnik, ale ma być wydłużony dalej. No i tak się prezentuje właśnie z tej strony. Tutaj są te bardzo fajne wrota. O, szwagier jedzie. Tak. Cegła wydaje się, że jest bardzo dobrze zachowana. Nie widać tutaj, żeby to nachodziło jakoś szczególnie wilgocią. Tak. Tutaj jest ta cała przestrzeń, w której równie dobrze mógłby powstać parking po prostu, tak? To wszystko tutaj i tam jeszcze dalej, i tam jeszcze dalej. Także ja nie wiem. Tutaj i przedszkole. I przedszkole, ja jeszcze pokażę właśnie, jak to przedszkole wygląda. O, tak wygląda właśnie od frontu, tak? A tam jest właśnie ten budynek. O.